Dobry wieczór, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Stal Rzeszów Stal Miele, który zakończył się zwycięstwem białoruńskim 3 do 2. Jest z nami trener drużyny przyjezdnej Iwan Dziurziewicz, Witam, trenerze. Witam, dobry wieczór. I poproszę Państwa o komentarz do Więc W tym początku powiem, że gratuluję na tym zwycięstwu i bardzo fajny gest Stali Rzeszów, że puścili naszych kibiców, bo, bo, bo ten mecz nabrał powagi i koloru, jak, jak nasi kibice się zjawili na stadionie i, i, i to było bardzo fajne. Szkoda, że nie mogli być wcześniej, także i, i gratulacje za, za te dwie rzeczy. Więc pójdę do, do meczu. Momentami nie wiem, piłka nożna jest tak złożona gra i zawsze się dzieje coś nowego, ale ja ten rzeczy nie. Nie rozumiem, e, jak mi kolejny mecz e, prezentujemy e, bramki rywalowi. Tak naprawdę ta, ta pierwsza połowa, mieliśmy swoje okazje, mogliśmy przelić, ale ja, taka nerwowość e, e, i Kamelodolak, i, i e, Kruszenicki, wiele, wiele takich momentów, gdzie mogli przyjąć piłki, mogli uderzyć, przejść tą bramkę i pod koniec meczu tak, bramka do szatni. E, w drugiej ruszyliśmy bardzo mocno, chcieliśmy wyrównać, Widzieliśmy, że, że, że musimy gonić. I bardzo dobrze I w takich momentach, jak gonisz i, i ci wydaje, że już blisko jesteś, to potem jeszcze jeden prezent. Nie ma na to mocy, to ja sobie gdzieś tam szukam wytłumaczenia, ale jeszcze go nie mogę znaleźć. I, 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 i przede wszystkim też od naszych zawodników, nie, który, który momentami... No, momentami nie stoję na wysokości zadań i, i to powiem szczerze i, im też powiedziałem i musimy się i to nie jest, że ja mam pretensje, żeby żebym mówił publiczno to trzeba mówić pewne rzeczy, że każdy tutaj będzie wymagał od każdego i, i musimy być, nie szukać winnych, tylko już odpowiedzialnych, że, że jesteśmy wszyscy odpowiedzialni w tym wszystkim i musimy, musimy się wziąć garści i, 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 i obronić ten klub i mówię, że potem na dwa, jeden bramka i znowu atakujesz się blisko i potem znowu. A kolejny prezent na 3 -1 i czy dwa, no to no 3-2, ok, z tej bramki i, i chcieliśmy wiem, gonić do końca, ale m, uważam, że i tutaj też powiedziałem zawodnikom, nie daliśmy 100% w tym meczu i to mnie bardzo boli jako szkoleniowca i to też powiedziałem i, i to nie jest tak, że, że jest jakiś problem pomiędzy nami, że ja to mówię, tylko po prostu ja, ja, im, ja im mówię tak, jak są jakieś dobre rzeczy, też mówię, jak są złe rzeczy i to dzisiaj, już mieliśmy ostrą, ostrą, rozmowę i uważam, że była potrzebna dla wszystkich i, i, i teraz ten kolejny mecz, który mamy piątek, no, to jest dla nas bardzo, bardzo ważny żeby wygrać przy tą e, e, przerwę reprezentacyjną i, i sobie przynajmniej na jakiś czas no, no, się odbić od tego, od tego, od tej linii, gdzie widzieliśmy, że jeszcze Puszy nie dzisiaj. Ten mecz jeszcze, jeszcze jesteśmy na tą kreską, ale to, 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 musimy szybko reagować i, i iść do góry. Więc nie to Mm, nie to, co chcieliśmy, nie daliśmy siebie wszystko i do, do tego mam pretensje na no, nas wszystkich, więc e, moment, żeby się, niech ten mecz będzie taki, też jak powiedziałem teraz, że ten będzie taki o, mecz obrotowy, żeby, żeby się obrócić i, i już, już nie ma takich prezentów i takich taki bramek, bo to już naprawdę nie wypada. Dziękuję bardzo. Są, no nie ma co ukrywać, to jest w pewnym kryzysie, szczególnie wynikowym, no, cztery porażki pod często często też w Polski. Chciałem zapytać, jak Pan planuje teraz podejść do zarządu, jak właściwie trzeba do niego podejść? Czy trzeba, na przykład, tak pokrzyczeć, czy może bardziej nasze to podejść, czy spokojnie, czy najbliższe tygodnie, Nie, nie, myślę, że m, dzisiaj jesteśmy w takich czasach, że nie można krzyczeć, no bo krzyk jest coś, e, ktoś do kogoś e, krzyczy, jak mu zależy, to nie jest tylko jakaś pretensja, więc, więc czasami taki a wstrząs, czasami jakaś rozmowa taka męska jest, jest potrzebna, ja nie jestem zwolennikiem krzyków i że to jest um, po prostu um, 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 dzień porządku krzyczeć, ale są momenty, kiedy, kiedy, coś, um, kiedy na coś trzeba um, um, zwrócić uwagę i na tym momencie musimy zwrócić uwagę na takie rzeczy, że po prostu nie możemy, nie możemy grać takie mecze, po prostu nie możemy grać takie mecze i tyle. Skąd dzisiaj wziąłeś ten słabszy początek, Państwu początku tego meczu? No myślę, że po, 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 to są derby, myślę, że też um, wszyscy chcemy wyjść jak na najszybciej z, z, tak, z takiego z takiego, z takiego momentu, um, który nie jest, nie jest łatwy no i, i po tych początkowych momentach, gdzie, gdzie stalnia kilka okazji, też mieliśmy swoje um, okazji słupek już um, po jakichś 10-15 minutach a przejęliśmy trochę kontrolę na tym meczem, trochę mieliśmy swoje okazje, ale, ale myślałem, że, że, że jakoś dotrwamy do tych 0-0 i, i, i zmienimy trochę podejście do drugiej połowy, ale nam się nie udało, więc cały czas goniliśmy, cały czas gonimy no, i tyle. mecz był taki obraz, że dość szybkie akcje były zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, przynajmniej z do tego dążyły. Jaki był też Pana zamiar przed tym meczem? Tak, e, zamiar ogólnie, tak jak się patrzy, mieliśmy, byliśmy w, e, w przy piłce, e, liczba strzałów bardzo podobna, o ile się nie mylę. Więc taki podwójny, taki wyrównany mecz, i, i e, chcieliśmy bardzo e, szybko przenieść ciężar e, gry na połowę rywala. Wiedzieliśmy, że z tym mają problem, e, chcieliśmy wykorzystać. E, do spód z podystansu, to dzisiaj też, też było to przekazane w, na od, a prawie przemieniło ale nas. ciągle męczy to jest takie granie ładnie, że chcemy grać cały czas, a nie, nie tak praktyczna. A parę razy zagraliśmy dosyć prosto i zagraliśmy dwie bramki, więc to jest to, co, na, co, na co musimy zwrócić uwagę za oniką. Dziękuję. Sportowy. Na początku chciałbym zapytać, czy w trakcie swojej kariery przeżył Pan taki okres, gdzie no, ta liczba bramek prezentowanych, jak sam Pan powiedział, rywalom są po prostu zatrważające? No, nie mówię, ja, ja też po meczu no, mieliśmy ostrą rozmowę, nie ukrywam, i, i, i przekazałem swoją, no, swoją frustrację przekazałem jako, jako teren. bo to, to, to jest niemożliwe widać widać, że oni też e, a czują, że, że też popełnili swoje błędy, i, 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 ale nie ma co o tym. Tak, tak, tak to jest w piłce. Piłka jest dlatego taka nieprzewidywalna, ale piłka jest... Mm, wszystkie te mecze i wszystko życie się równa w, w zero. Tak więc, więc taki moment teraz, który trzeba e, przetrwać. Trzeba wyjść z tego i, i zawsze i, mówię do zawodników, to, to są takie momenty, gdzie trzeba się pokazać i, i, i trzeba e, pokazać, a z czego jesteśmy zrobieni, a nie szukać winnych. Tylko mówię tak, ja nie ukrywam, nie, nie jestem taki nowoczesny ten, że mówię ładnie, nie krytykuję zawodników. Kiedy trzeba krytykować, to krytykujemy, kiedy chwalimy, no, to jest wszystko ludzkie. Ale mówię dzisiaj oni też e, widać, że mają, mają przede wszystkim. I to jest dobre. E, po prostu do siebie pretensje, że nie zagrali, nie zagrali tak, jak, jak mogliśmy zagrać, tak jak momentami wyglądało e, i tyle. Jako pierwszego Pan zmienił Kamila Odolaka, czy który Pana był dzisiaj nie słabszy na boisku? No Kamil dzisiaj, no, no, wiemy, że ten zawodnik miał, miał dużą przerwę w graniu i widzieliśmy dzisiaj, że miał, miał ten słupek, na tą bramkę, mógł e, a podać do, do, do Mariola Sade ani strzelać. To są takie okazje, jeśli wychodzi jeden, jeden z bramkarzy, no to musimy strzelać, takie, to jest po prostu jedna, jedna okazja na mecz i, i to jest e, albo wykorzystywam, albo nie i taka, e, i taka bramka zmienia postać rzeczy, warunkuje przeciwnika. Widzimy jak nas to wszystko warunkuje, że po prostu jak jest jedna z jednej albo dwie bramki, no to musimy się otwierać, musimy zacząć no, szukać rozwiązania, co, co nas kosztuje więcej siły. E, przeciwnik ja tam, na, to, na, na tą bramkę czy wykorzystał, bo to, bo to mi to pośpię do przodu, to mi, musieliśmy e, tworzyć więcej przestrzeni dla nich z tyłu no, i tyle. To, więc więc e, słabszy występ, ale no, idziemy dalej. No. Miałbym szukać jakiegoś plusu po tym meczu. Jednak to chyba kolejne dobre wejście Kacpera Sadłochy z ławki. Zgadza się? Zgadza się. Dziękuję. Bardzo dobre. Dziękuję bardzo. Czy mam jeszcze pytania do trenera? Przemek. Po wieczór że nie taki dobry. Ja się spytam co dalej, bo zespół wyglądał rozkaszony, taki mm, załamany, y, już przed meczem spięty. Chodzimy na boisko, troszkę nam na y, Trudno na przykład wyjąć, wyjąć bankarza o tą bramkę, bo ktoś na konia po prostu sadził. E, rozmawiacie na pewno o tym, bo my dzisiaj wyglądamy tak jak na początku sezonu, tylko to jest 11 kolejek. Tak. E, czy trener ma pomysł? Co dalej? Jak rozmawiać z zespołem, żebyśmy nie rozdawali tych bramek, żeby było więcej tej agresji? E, pozytywnej reakcji. No myślę, że myślę, że dzisiaj zespół, jeżeli chodzi o pozytywne akcję, że reagował cały czas dobrze. Te, to wszystko się rozchodzi o to, że pewne rzeczy wykorzystujemy albo nie wykorzystujemy, więc jakbyśmy wykorzystali te kilka akcji, które mieliśmy do przodu, no to myśmy byśmy o czymś innym. Gadamy teraz o tej rzeczy, która jest, ale widzieliśmy, że zespół 1 na 2-0 szuka to bramki na 2-1. Cały czas e, uważam, że e, przeważa drugie połowy. E, ta bramka znowu na... No, no, no. Wsadzona na, na konia Matys, więc też mówimy, żebyśmy nie grali do brąkar, żebyśmy grali bardziej prosto, ale to pewne pewne nawiki widać, że zostają w zawodniku i to nie jest kwestia, że my mamy jakiś problem komunikacji, że to nie jest, tylko po prostu nam czas po prostu nie wychodzi. Widzimy, że przy tej z Izrael Puerto, to się czyni zawodnik, to też uh, zawodnik który nie gra pół roku, więc tak nam, nam cały czas jesteśmy w tej walce uh, a pod ciśnieniem, że musimy wygrywać. a, a są niektórzy zawodnicy, którzy no, łapią formę, uh, i to kući to jest taki żywy organizm, który się zgrywa uh, uh, o, o To jest to, co boli. Um, nikogo to nie interesuje, to nije jest wytłumaczenie, to je taka... Mm, E, e, stwierdzenie faktów. No, kogoś może interesować, kogo nie, ale ja, ja zawsze będę mówił w ten sposób i, i to jest idzie teraz ta kolejka, ale to jest jeszcze nic nie decyduje. Jesteśmy nad e, e, kreską. Tak jak e, powiedziano, że na, na początku walczymy o utrzymanie, to każdy z walczy o utrzymanie na początku i później walczy o coś innego. Więc na ten moment e, jesteśmy tą kreską. Mamy kolejny mecz za a, a, a kilka dni. Ja myślę, że u nas w zespole panuje dobra e, atmosfera. Pod tym kątem, że zawodnicy są świadomi, e, co wyprawiamy i, i po prostu czy, czy, a, a, a trzeba to pewnie pewnym meczu, meczu przekuć. I, to, i o te wszystkie zapomniemy, więc ten wynik, przynajmniej jest ten kryzys e, mniejszy i większy, ale, ale widzimy, że w zespole jest, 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 jest motywacja, że po prostu chcemy grać i chcemy wygrać. Dziękuję. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Czy mam jeszcze pytania? Nie widzę, także kończymy pierwszy uczyn konferencji. Dziękuję Premierza. Dziękuję. Dziękuję Państwu.